I tak będziemy se tkwić. Na zawsze. Forever, kurwa, young. Kurde, gość jest debilem. No właśnie, wiedziałem, że będzie bunkier. Kurde, jaki dupek. Nie, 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 dlatego nie lubię 2 na 2. Grasz z murzynami takimi totalnie głąbowatymi. Już jest fail. Już jest fail.
Baza twoich sojuszników jest.
No i zajebiście. No i super. I super, co tam powstaje? Królówkę tu oczywiście robi, wysyła lingi i rozpoczyna się wielki cyrk, kurde, latający gówno Monty Stratona. Ja pierdzielę. Mają być szybkie, mają być zwinne, jedziemy.
Baza twoich sojuszników jest.
Dobra, jest fail, gość widzę zmikrował zajebiście.
Za mało. Nasze jednostki, baza twoich sojuszników jest.
No i tyle. Dobra, elegancko pociśnięte, smoki rozstawione. Chuj mu w dupę, dobra. Z jakim ja debilem grałem w ogóle? O Boże. 2 na 2 gold. I jeszcze mi nie dało do żadnej tej. Czy się razem bunkrują? Nie. Otwarte, miłe, przyjazne.
Potrzebujemy więcej minerałów.
No i jestem. To jest jakiś poziom, kurde. Okej, no i są te dziadostwa. Tak. Super kontrola. Okej, dron za dronem ginie. Teraz tylko jeszcze tego tu zhakować. Dobra, warto było, warto było. Czy nie było warto, ale... Kurwa mać. Okej, stało się. Teraz czego się można bać?
Potrzebujemy więcej minerałów.
Jest cała kupa tego gówna. Okej, działka się porobiły, gość jest geniuszem. Wiedział, że będę lamił.
Nadrządców.
Pojawiły się stalkiery. Dobra, ja mam armię. Pytanie, czy mój kolega ma. Na ciul on... Nie, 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 to jest gra z debilem.
Jest kurde debil fest po prostu. Nie, nie.
Potrzebujemy więcej wespanu.
To koleś mnie obrazić chce.
Potrzebujemy więcej wespanu. Baza twoich sojuszników jest zagrożona. Nasze jednostki są.
Nie, z takim debilem to po prostu nie ma szans. I kurwa mać. Gówniana liga najgorsza z możliwych. Z kim ja grałem? Ja pierdolę. 1 na 1 srebro, 3 na 3 platyna, 2 na 2 kurwa gówno. Czemu po polsku? Bo tak. No i gówno, no i chuj. Możemy sobie palce rozgrzać. No i kolejny pedofil. Kurwa. Vespucci. Kim był Vespucci? To nie był jakiś z tych... Zaraz, Vespucci, Vespucci. Nie pamiętam.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Jaki kolor, jak on nudzi, kurde. Dostałem teraz zbyt dobrego i mam zero satysfakcji z gry z nim. Jak on już wszystkich mi ich rozwali, to gdzie tu fan? Kurde, jaki gimbus. Mówię, zostaw.
Za mało energii. Nasze robotnice, nasze jednostki.
Ładnie, ładnie. Tak, widzę, że rozwala wszystko, pedał.
Nasze jednostki są atakowane. Nasi sojusznicy walczą. Nasi sojusznicy walczą. Nasi sojusznicy walczą.
Okej. Dziękuj Bogu za tajną bazę w Chinach. No i ładnie teraz tu cisną. Bucki. Ale to dopiero początek mojego gniewu.
Rozjebali wszystko. Kurwa, i wszystko przez to ten debil cisnął jak gej. Ja pierdolę. Tłumaczyłem, mówiłem nie cisnąć, po chuj cisnąć.
Pole jest atakowane. Nasze jednostki są atakowane. Baza twoich sojuszników jest zagrożona.
I kurwa zaczyna się. O.
Jednostki są atakowane. Nasi sojusznicy walczą. Baza twoich sojuszników jest zagrożona. Nasi sojusznicy walczą. Skupisko jest atakowane. Baza twoich sojuszników jest zagrożona.
No i Vespucci gej spierdala. Zaraz ten, co to ja chciałem? No i kurde jest trep oczywiście. Z jakiej ligi? Dobra, jest Zeratul, czy jakiś debil. Ksywkę Zeratul to nie wiem, kto może dawać sobie w StarCrafcie. I jest Zerg i Terran. <clears throat> Jaki buc. Zobacz ten pierdoła. Skurwysyn. No nic. Rozjebiemy za to tego słonia. Pokazowa akcja będzie. Wpierdol taki straszny. Oczywiście, po co innego tu miałby się postawić? Będzie tylko napierdalał tym gównem.
Baza twoich
Okej, jest słynne przedarcie zergańskie.
Nasze jednostki są
Tylko tak, co koleś ma? Nic. To jest z cyklu kolejna gra z debilem. Dobra. Aaaa. Nie no, brak słów. Debil. Kim on był w ogóle? Totalnie skończonym debilem. Twój sojusznik był AFK. On był AFK, on był upośledzony. To widać po ksywce, po wszystkim.